Z Ewangelii według świętego Mateusza. Przyjacielu, jak tutaj wszedłeś bez odświętnego stroju? On zaś milczał. Milczał, to znaczy nie miał słowa. Nie o strój chodziło. Nie strój był problemem. Problemem było to, że ten człowiek nie miał Ducha Chrystusowego. Nie miał Ducha Słowa Bożego. Ten człowiek był zapewne smutny z twarzy. Czuł się nie u siebie, wyobcowany, zmarginalizowany, dlatego że nie odkrył, iż uczta weselna jest doskonałą okazją, by otworzyć usta w szerokim, prawdziwym śmiechu, w doświadczeniu Ewangelii, w doświadczeniu napełnienia i promieniowania Bożym Słowem. Milczał, bo nie miał tego świętego Słowa. Jak dobrze, że my mamy. Do zobaczenia jutro.